Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla Was odcinek z małym zestawieniem czołgów premium ósmego tieru, które nie są jeszcze dostępne. Od czasu do czasu gdzieś mogą się supertesterzy na tych czołgach pojawić na randomkach, ale jest to naprawdę bardzo rzadkie. Tak więc cóż, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Tutaj macie listę ostatnich subskrybentów. Oczywiście bardzo serdecznie za każdą subskrypcję dziękuję. Napiszcie w komentarzu, czy widzieliście którykolwiek z dzisiejszych czołgów omawianych. No i pamiętajcie również o tym, że te czołgi i ich parametry, które Wam dzisiaj przedstawię, mogą się jeszcze zmienić. Tak więc co, lecimy z omawianiem. Na pierwszy ogień mamy amerykańskiego T D K o dosyć dziwacznej nazwie X M sześćdziesiąt sześć F. No, jest to naprawdę ciekawy T D K, trzeba przyznać. Ciekawy chociażby ze względu na jego wygląd, bo przypomina mi on chociażby troszeczkę włoskie T D ki. Chociaż ten Amerykaniec jest niesamowicie gruby i brzydki. Ale jego parametry, słuchajcie. tysiąc trzysta punktów wytrzymałości, więc jak na T D K ósmego tieru nie ma tragedii. Pancerz kadłuba dziewięćdziesiąt pięć milimetrów na przedzie i ta górna płyta jest naprawdę fajnie skontowana i powinna coś tam rzeczywiście dingać. Bok tylko pięćdziesiąt milimetrów i tył zaledwie czterdzieści. Natomiast wieża, która jest naprawdę bardzo fajnie obła i taka wyprofilowana, ma dwieście trzydzieści milimetrów na przedzie i sto dwadzieścia na boku. Tak więc pojazd ten na pewno wieżą sobie poodbija na swoich, jak i dziewiątych tierach. Ciekaw jestem natomiast, czy dziesiątki będą się obawiać pancerza tego małego monstrum. No ale jest to Tedek, więc przede wszystkim działo powinno być jego największym atutem. Czy tak jest? Słuchajcie sami. czterysta uszkodzeń na strzał, na zwykłych, jak i goldowych pociskach i pięćset piętnaście na H E kach. Mamy dwieście trzydzieści dwa penetracji na zwykłych pociskach i dwieście siedemdziesiąt sześć na goldzie. Powiecie, że jak na T D K to nie jest zbyt dobra penetracja i troszeczkę się z tym zgodzę, tyle że wydaje mi się, iż ten pojazd będzie grał na pierwszej linii, czyli właśnie tak samo jak Minotauro czy tam Controcarro. Szybkostrzelność sześć przecinek dwadzieścia sześć, co daje nam średnie uszkodzenie na minutę dwa tysiące pięćset trzy. Czas przeładowania lekko powyżej dziewięć i pół sekundy, rozrzut na sto metrów zero przecinek trzydzieści sześć, czas celowania dwa przecinek dwa. I bardzo ważna kwestia, dziesięć stopni opuszczania armaty. I dodatkowo trzeba wspomnieć, że pomimo pancerności tego pojazdu jeździ on trzydzieści pięć kilometrów na godzinę do przodu, więc nie ma wcale takiej tragedii. Jestem natomiast ciekaw tego, czy pojazd obraca wieżę dookoła do samego jakby powiedzmy progu czy ściany silnika, czy może ma on to ograniczenie na przykład czterdzieści pięć stopni w lewo, jak i w prawo, właśnie tak samo jak włoskie T D ki. Co nie zmienia faktu, że pojazd jest brzydkim połączeniem Astron Rexa i jakiegoś Controcarro, Ale wydaje się ciekawy właśnie przez ten jego wygląd i twardą wieżę. Kiedy będzie dostępny pojazd? Nie wiadomo. Kolejnym pojazdem, jaki Wam dzisiaj przedstawię, jest to niemiaszek. I uwaga, jest to niemiaszek medium tank. No i niestety trzeba przyznać, że jest to naprawdę brzydki niemiaszek, przynajmniej w mojej opinii. Ale co do jego parametrów, bardzo ważna kwestia, wytrzymałość tysiąc trzysta punktów H P, więc typowe norma po prostu jeżeli chodzi o medium tanki. pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę do przodu i dwadzieścia do tyłu. I co ważne, zwłaszcza w mobilnych czołgach, trzydzieści osiem stopni na sekundę obrót. Dodatkowo mamy trzysta dziewięćdziesiąt metrów zasięgu widzenia, a pancerz dziewięćdziesiąt milimetrów na przedzie, trzydzieści na boku i dwadzieścia od tyłu. I ten przód z tym, nie wiem, czy to lemierzem można go tak nazwać? Chyba tak, chociaż nie jestem pewien. Wydaje mi się, że coś to rzeczywiście może dingać rzeczywiście, jakieś tam mniejsze kalibry działo. Natomiast wieża jest papierowa, bo posiada tylko osiemdziesiąt pięć milimetrów na przedzie, chociaż to jarzmo jest naprawdę duże i wydaje mi się, że jakieś rzeczywiście fartowne strzały może to dingnąć. No ale działo to jest naprawdę majstersztyk, zresztą niemiecki czołg, no to musi być. czterysta uszkodzeń na strzał, na zwykłych jak i goldowych pociskach i pięćset piętnaście na H E K u. Mamy dwieście trzydzieści penetracji na zwykłych pociskach i trzysta na goldzie. No i sześćdziesiąt na H E K u. Czyli medium tank, który posiada penetrację na zwykłych pociskach zbliżoną do poprzedniego, y, czołgu T D K, znaczy się amerykańskiego, a na goldzie ma jeszcze więcej, pomimo tego, że jest to medium tank, więc naprawdę, jeżeli chodzi o penetrację, zwłaszcza na goldzie, jest rewelacja. Pytanie tylko brzmi, jakie to są pociski na zwykłych, jak i goldowych pociskach, bo niestety nie jest tutaj to pokazane. No ale niestety ze względu na tak duże uszkodzenia w medium tanku, no to średnie uszkodzenia na minutę są blade, bo jedynie tysiąc sześćset uszkodzeń na minutę. Jest to naprawdę, no, słabawy wynik, więc czas przeładowania wynosi równe piętnaście sekund. Chociaż rozrzut na sto metrów zero trzydzieści trzy. Naprawdę bardzo dobry rozrzut jak na taki damage. No i czas celowania jeden dziewięćdziesiąt dwa, więc naprawdę bardzo fajnie. I tu się pojawia bardzo ciekawa kwestia w tym pojeździe, bo nie jest to zwykły medium tank, ponieważ normalnie ten pojazd ma pięć stopni opuszczania armaty. I to jest słaby wynik, przyznacie. Natomiast można to zmienić na minus dziewięć stopni, więc zgaduję, że ten pojazd po prostu ma hydropneumatyczne zawieszenie. Tylko pytanie brzmi, czy będzie on miał to w formie jak na przykład U D E S, taki zwykły T D, gdzie trzeba przycisnąć klawisz X, czy może tak jak S T B, który po prostu automatycznie ma to włączane. Jestem bardzo ciekaw tego pojazdu. Mam nadzieję, że szybko go, y, gdzieś będziemy w stanie zdobyć, bo naprawdę jest interesujący, zwłaszcza przez jego hydropneumatyczne zawieszenie. No i zwłaszcza damage na strzał, jak i rozrzut. Naprawdę chcę ten pojazd. A czy wy go chcecie? Piszcie w komentarzach. No i mamy polski akcent, słuchajcie, pięćdziesiąt sześć T P, czołg ciężki polski ósmego tieru Chatek. No, konkurencja dla pięćdziesiąt T P prototypa, powiecie.
A jest troszeczkę inaczej. Mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, więc leciutko poniżej średniej. Prędkość maksymalna do przodu wynosi trzydzieści osiem na godzinę do przodu, została ona znerfiona z czterdziestu. Do tyłu mamy zaledwie dwanaście. Ale z racji, że jest to czołg ciężki, no to słuchajcie, pancerz kadłuba. No, nie wygląda on zbyt kolorowo, bo jednak osiemdziesiąt milimetrów na przedzie, jak i na boku. Bok jeszcze pewnie sidescrapem da się jakkolwiek uratować, no ale ten przód nie wydaje mi się, żeby on jakkolwiek ta górna płyta odbijała. Jest to niby skontowane, ale nie na tyle, żeby to odbijało nie wiadomo jakie pociski. Ale wieża, słuchajcie, dwieście milimetrów na przedzie. I to już powinno robić robotę. Tylko jest jedno ale, bo jego garnek, pomimo że na tyle wieży, jest naprawdę sporych rozmiarów. No ale oczywiście nie można mieć wszystkiego. Ale skoro twarda wieża, no to na szczęście dziewięć stopni depresji armaty. I chwała mu za to, bo to będzie naprawdę fajny czołg, mi się wydaje, do grania na wieżę, pomimo tego, że ma on garnek. Co z działem spytacie? Słuchajcie, sto dwudziestodwumilimetrowa armata z uszkodzeniami trzysta dziewięćdziesiąt na strzał na zwykłych, jak i goldowych pociskach i aż pięćset trzydzieści na H E K u. Mamy penetrację dwieście dwadzieścia jeden i tylko dwieście pięćdziesiąt dwa na goldowych pociskach, więc zgaduję, że są to A P C R. Na H E K sześćdziesiąt osiem penetracji. Średnie uszkodzenia na minutę, no nie ma rewelacji, bo tylko tysiąc sześćset czternaście, czyli czas przeładowania czternaście i pół sekundy, nie ma rewelacji. Rozrzut na sto metrów fajny, zero trzydzieści cztery naprawdę fajny. I czas celowania dwa dwadzieścia jeden. Nie wiem jak wam, ale mi z wyglądu ten czołg mega się podoba. <laughs> Jest naprawdę ładny i zwłaszcza to wykończenie tej lufy jest naprawdę przeepickie. Wygląda tak samo jak końcówka lufy w obiekcie dwa sześć osiem wersja piąta. I ostatni pojazd, jaki sobie omówimy, chyba najciekawszy w tym zestawieniu, jest to brytyjski kołowiec gsor tysiąc dziesięć F B. I o dziwo, w porównaniu do poprzednich czołgów, z tego znalazłem jakąkolwiek bitewkę, chociaż jest to od innego streamera i oczywiście link macie w opisie.
Дерьмо.
Słuchajcie, jest to medium tank i co ciekawe, tak jak wcześniej mówiłem, jest to kołowy medium tank, tyle że bez możliwości zmiany trybu, jak to ma na przykład francuski kołowiec.
Кто убийца Я базюкает. Это
Z tego co też mi wiadomo, ów kołowiec może kręcić się dookoła własnej osi, tak jakby miał normalnie gąsienicę. Ale słuchajcie, wytrzymałość tysiąc dwieście punktów H P. Jak na medium tanka powiecie troszeczkę mało i zgodzę się z wami, tyle że jest to kołowy medium tank, więc nie wiem jak tutaj za bardzo do tego podejść.
Дупликация я пятьдесят пунктов заебись, я что-то такое было.
Powiedzmy, że jest ok po prostu, dobra?
Это пиздец.
Prędkość maksymalna do przodu sześćdziesiąt na godzinę. Naprawdę zapiernicza to to, no ale w końcu po to ma koła zamiast gąsienic.
Да.
I uwaga, aż trzydzieści kilometrów na godzinę do tyłu. Ma on trzysta osiemdziesiąt metrów zasięgu widzenia, więc nie jest to jakiś super spotter, ale myślę, że od biedy jak najbardziej da radę coś podspotować. Pancerz kadłuba został zbafowany z osiemnastu milimetrów na przedzie do aż sześćdziesięciu i przypominam, że jest to pod kątem, przez co rzeczywiście ta górna płyta jakieś tam losowe pociski od czasu do czasu pewnie sobie dingnie.
Поедь нахуй, ответы на
Bok ma trzydzieści i wieża dokładnie tyle samo, czyli sześćdziesiąt na przedzie i trzydzieści od boku. I wydaje mi się, że było to spowodowane tym, że po prostu za często ten czołg jak na czołg średni przyjmował haeki, no ale jak sobie pomyślę o takim A M X-ie C D C, to jego w ogóle nie tykają, a w niego wszystko absolutnie wchodzi.
Гигантский просто.
A M X C D C.
No ale nic, Wargaming ma w dupie C D C K, teraz ważny jest Ksor, jak i nowa linia brytyjskich kołowców. Najważniejsze w tym pojeździe, pomimo mobilności, jest i tak działo, które zadaje trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń na strzał na zwykłych, jak i goldowych pociskach i czterysta sześćdziesiąt na H E K-ach. Zwykłe pociski mają dwieście osiemnaście penetracji i tylko dwieście pięćdziesiąt dwa na goldzie, raczej tylko, albo w sumie aż, ze względu na jego w sumie można powiedzieć mobilność.
Битва сейчас была дискотечная тачанка в битве при обороне Варгейминга. сорок с мест.
Ciekaw jestem tylko tych pocisków, czy są to A P C R-y, hity, czy może zwykłe pepeki, ale zgaduję jednak, że są to A P C R-ki.
Сиденье, видимо, моментально.
Średnie uszkodzenia na minutę wynoszą tysiąc osiemset dziewięć, czyli czas przeładowania mamy w okolicach dwunastu sekund. Rozrzut na sto metrów naprawdę dobry, zero przecinek trzydzieści dwa. Czas celowania również fajny, dwa dwadzieścia jeden.
Вилка разворота перегона.
No i depresja armaty wynosi osiem stopni. Pojazd ciekawy ze względu na to, że będzie to kolejny kołowiec, czyli coś, co bryków i wszystkich grzybów znowu będzie podkurwiało.
Короче, не знаю, как интересно, на него можно воткнуть турбину?
Ale najciekawsze jest to, że jest to kołowiec bez właśnie zmiany trybu.
Притормаживает перед поворотом.
No i to, że cała brytyjska linia kołowców będzie po prostu snajperska i będą miały bardzo fajne działka i będą bardzo mobilne. Można powiedzieć, że jest to taki kołowy brytyjski trochę leopard, przynajmniej na ósmym tierze.
М, Не полублюдник, так полублюдник.
Ja tak go widzę. Poza tym bardzo ciekawą teorią, ale uprzedzam, że jest to tylko teoria, jest to, iż ten Ksor dziesięć dziesięć F B będzie dostępny jako ta specjalna przepustka dostępna za kilka bodajże tygodni,
Зеленая молния. Нажмите Провел ход в бою. Можно я буду писать текст неуважение игрокам. Нет, так это
W rozdziale tymczasowym będzie można zdobyć dodatkowe nagrody, w tym również darmowy czołg premium. Stanie się on dostępny w połowie sezonu.
w której to będzie można właśnie zdobyć tajemniczy czołg premium.
хорошо. Лутон.
Tak więc wydaje mi się, że Ksor właśnie będzie jako ta premka, która nigdy wcześniej jeszcze nie była dostępna, bo idealnie to się zgrywa z tym, że niedługo wejdą kołowce brytyjskie. A wy co sądzicie? Piszcie w komentarzach, czy ta teoria jest prawdziwa. Moim zdaniem jest w tym ziarenko prawdy, ale dowiemy się o tym dopiero za kilka tygodni. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało.
Сейчас была дискотечная тачанка в битве при обороне Варгейминга.
Zachęcam do zostawienia suba, lajka i komentowania filmu. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale.
Oh no! Oh dear! Ah!